Proszę pana redaktora Stanisława Michalkiewicza i pana redaktora Pawła Piekarczyka o odsłonięcie tej tablicy, a księdza profesora wraz z księdzem dyrektorem tutejszego ośrodka o poświęcenie tej tablicy.
Drodzy Państwo, zanim dokonamy poświęcenia tej tablicy, przedstawmy Bogu nasze modlitwy. Jan Paweł II w swojej ostatniej testamentalnej książce zostawił nam te dwa fundamentalne słowa: pamięć i tożsamość. Pamięć, która dotyczy bardzo trudnej, bardzo bolesnej przeszłości, którą on sam doskonale znał i o której także w tej książce pisał. Pisał jednocześnie bardzo charakterystyczne zdanie. Jest miara wyznaczona złu. Kiedy spoglądamy na dzieje naszej ojczyzny, na te dramatyczne wydarzenia okresu wojennego i powojennego, doświadczamy, wydawałoby się, wręcz absolutnego zła totalitaryzmu. Jest miara wyznaczona złu. Tą miarą jest Bóg, tą miarą jest Jego odkupienie, tą miarą jest Jego miłosierdzie. I dlatego nasza pamięć o tych wydarzeniach jest pamięcią nie tylko bolesną, ale jest pamięcią pełną nadziei, wyrastającej z prawdy o zwycięstwie Chrystusa zmartwychwstałego nad złem, nad grzechem, nad śmiercią, nad wszelką podłością, nad zdradą, nad nienawiścią. To właśnie w imię tego zwycięstwa mamy odwagę pamiętać, to w imię tego zwycięstwa mamy odwagę mieć nadzieję. I z tej pamięci wyrasta nasza tożsamość, tożsamość, która buduje naszą przyszłość. Chciałbym w tym miejscu wyrazić raz jeszcze moją głęboką wdzięczność i poczucie prawdziwego zaszczytu z tego tytułu, że mogę tutaj wraz z Państwem przeżyć tę dzisiejszą uroczystość. I chciałbym jednocześnie w tej modlitwie, którą za chwilę zaniesiemy, wyrazić Bogu pamięć i złożyć naszą pamięć przed Nim za tych, którzy oddali życie. Módlmy się do Boga za tych, którzy oddali życie w imię tego, byśmy my mogli żyć w sposób godny, w sposób wolny, byśmy mogli mieć nadzieję.
Polećmy Bogu tych, którzy oddali życie w okresie wojny 1939 roku, broniąc granic Polski przed nawałą niemiecką, przed nawałą bolszewicką, w intencji tych, którzy oddali życie na frontach tej wojny. Módlmy się za ofiary cywilne, za kobiety, dzieci, ludzi żyjących i pragnących cieszyć się życiem, których to życie zostało przerwane. Polećmy Bogu tych, którzy walczyli za wolność waszą i naszą, tych, którzy heroicznym zrywem zerwali się w okresie Powstania Warszawskiego, tych, którzy oddali swoje życie w niemieckich obozach zagłady i w sowieckich łagrach, tych, którzy próbowali przetrwać nawałę komunizmu w okresie po 1945 roku, walcząc jako żołnierze niezłomni. Polećmy ich pamięć, ich bohaterstwo, ofiarę ich życia Bożemu miłosierdziu. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje,
bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Módlmy się także za tych, którzy z tej pamięci wyrastają i wyrastać będą. Módlmy się za naszą ojczyznę, za nasz naród. Módlmy się o dobrobyt i pomyślność dla naszej ojczyzny. O to, aby rządzący kierowali się dobrem wspólnym. Módlmy się o zaniechanie sporów politycznych. Módlmy się o jedność w naszym narodzie, o pojednanie. Módlmy się także w intencji wszystkich środowisk patriotycznych tutaj w Niemczech, w intencji tych, którzy w sposób bezpośredni, czynny przyczynili się do tej dzisiejszej uroczystości. Módlmy się o to, aby te spotkania organizowane corocznie, aby te ślady pamięci zostawiały trwały ślad ludzkiej świadomości. Polećmy Bogu wszystkie intencje was tutaj obecnych, waszych bliskich, tych, którzy nie mogli tutaj przybyć, a którzy łączą się z nami w dzisiejszej uroczystości.
Pod Twoją obronę
Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Maryjo Królowo Polski,
Módl się za nami.
Matko naszej nadziei,
Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech wzajemnej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na nasze siostry i naszych braci, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości, którzy oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności naszej Ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław też nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, byśmy potrafili miłować naszych braci, tak jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Proszę pana, Bóg zapłać, księże profesorze, Bóg zapłać księże dyrektorze za poświęcenie tej tablicy i za modlitwę, a pana redaktora Michalkiewicza proszę o wygłoszenie okolicznościowej laudacji.
Bardzo dziękuję za ten zaszczyt. Wielebni księża, panie i panowie, stoimy przed tablicą poświęconą obrońcom ojczyzny naszej, Polski, z różnych faz II wojny światowej i okresu powojennego. 1939 roku wojny, czasów okupacji niemieckiej, czasów walki na wszystkich frontach, no i okresu powojennego sowieckiej okupacji Polski.
Jest pewna różnica między tymi żołnierzami z 1939 roku, a tymi wszystkimi późniejszymi. Dlatego, że ci, którzy walczyli w 1939 roku, to byli żołnierze z poboru. To nie ujmuje ich męstwa, ich zasługi, ale no, to byli żołnierze z poboru. Natomiast tamci drudzy to byli ochotnicy, którzy stanęli do walki z własnej woli, bez żadnego przymusu z czyjejkolwiek strony. I no, nie ujmując nic żołnierzom z poboru, taka ochotnicza walka wydaje mi się, że zasługuje na większą uwagę, dlatego że ta motywacja, która towarzyszyła decyzji o przystąpieniu do wojska podziemnego, to była decyzja bezinteresowna i patriotyczna, podyktowana czystym patriotyzmem, nie lękiem przed karami za uchylenie się od służby, tylko czystą motywacją patriotyczną. Chciałbym zwłaszcza tym ostatnim tutaj wymienionym, ale największą czcionką poświęcić chwilę uwagi, a zacznę od takiej piosenki, która wtedy powstała i zaczyna się tak. Niech na zawsze w piosence zostanie chwała Polski, partyzancka brać. Dlaczego chwała Polski? Proszę Państwa, my mamy powód do wdzięczności i dzisiaj wobec nich. Dlatego, że oni dali nam poczucie miary. I jeżeli nawet czasami sobie wyobrażamy, że poświęciliśmy wiele dla sprawy niepodległości, dla sprawy polskiej, to jak sobie ich wspomnimy, to widzimy od razu, że jeszcze długa droga przed nami, że jeszcze ten rachunek nie został wyrównany. Oni nam dają poczucie miary i będą to poczucie miary dawali następnym pokoleniom, bo wojna, kiedy walczą regularne wojska, to jest dramat. To jest dramat, bo walka to jest dramat. Natomiast tam, gdzie już nie można walczyć, to jest tragedia. I tym się różni tragedia od dramatu. Proszę Państwa, to było najbardziej tragiczne pokolenie w historii narodu polskiego. Chyba najbardziej tragiczne. Bo za <clears throat> dostarczenie tego poczucia miary, za tę czystą motywację patriotyczną, to pokolenie zostało w znacznym stopniu nie tylko przetrzebione, ale i ukarane. I świadczy o tym, o ich nastroju, świadczy kolejny fragment tej samej piosenki, od której zacząłem.
Święty Pieter ci bramę otworzy. Spyta skąd? Z partyzantki jam jest. Wejdziesz w ogród spokoju i zorzy. Proszę Państwa, spokoju i zorzy. Czego może oczekiwać człowiek zaszczuty śmiertelnie? Już tylko spokoju. Już tylko spokoju. I tego spokoju nie mogli się doczekać, bo jak wiersz z epoki przypomina, kajać im się kazali po sądach i za własną tłumaczyć się krew. To jest najbardziej tragiczne pokolenie w historii narodu polskiego. I dobrze jest, jest pewnym aktem sprawiedliwości dziejowej, że ta tablica, którą dzisiaj tu odsłoniliśmy, którą dzisiaj poświęcili księża, że ta tablica stoi na niemieckiej ziemi. Na niemieckiej ziemi. To jest akt sprawiedliwości dziejowej. Sądzę, że ci żołnierze i z Września, i z frontów, i z żołnierze niezłomni, zwłaszcza ci ostatni, tego się nie spodziewali. Tego się nie spodziewali. I to dzięki państwu ten akt sprawiedliwości dziejowej się dokonał. Dziękuję bardzo.
Proszę pana redaktora Pawła Piekarczyka o wygłoszenie okolicznościowej laudacji.
Nasz polski udział w II wojnie światowej daleko, daleko wykracza poza parytet, tak jako matematyk mogę to powiedzieć. To znaczy, zrobiliśmy znacznie więcej i we wszystkich miejscach na świecie, niż by to wynikało z takiego prostego ilościowego przeliczenia naszych niecałych 40 milionów w stosunku do całej reszty. Okazało się, że Druga Rzeczpospolita zbudowała znaczącą flotę, znaczące lotnictwo, znaczące wojska pancerne i znaczące wszystko. Byliśmy po prostu znaczącym krajem, a to, że żołnierze w zasadzie wszystkich frontów nosili ryngrafy, nie było największym, jaki można było oddać hołdem naszej królowej. Od XVII wieku Matka Boża jest naszą królową, sama zresztą, jak często przypominam, w 1608 roku, czyli pół wieku przed tym, jak otrzymała ten tytuł, powiedziała, że tytuł Królowej Polski jest jej ulubionym tytułem, a powiedziała to włoskiemu jezuicie w Neapolu, który nawet zdaje się nie wiedział, że jest Polska.
I to, że ojcowie mają tutaj naszą królową na stułach, to, że do tego wizerunku tak niezwykle pasuje po drugiej stronie umieszczony polski orzeł z głową w prawą stronę, w koronie, taki jak się należy, z napisem Bóg, honor, ojczyzna, to jest nasza wielka duma. To, że Matka Boża pozwoliła nam umieszczać nasze insygnia państwowe obok swojego świętego wizerunku, to jest kawałek naszej nagrody. I co jeszcze warto powiedzieć? Czy należy pamiętać również o tym, że to był wysiłek całego narodu, nie tylko żołnierzy, ale myślę, że jakąś częścią motywacji tych chłopaków, którzy szli walczyć, było to, że w takiej sytuacji, kiedy walczyli, byli znacznie bardziej interesujący dla naszych polskich dziewczyn, które znacznie chętniej szły za walczących chłopaków niż na tych, którzy się ukrywają z tyłu. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Tak jak wtedy walczyliśmy za wolność naszą i waszą, przy czym ja nie lubię tego określenia, bo oni walczyli za wolność, kropka. Znaczy nie można mówić, że jest wolność wtedy, kiedy jakiś kawałek świata jest pod czyimś butem, nie ma wolności, dopóki istnieją takie Rosje czy takie Koree Północne, w których tej wolności nie ma ponad wszelką wątpliwość. Ale oni walczyli o tę wolność, a my w tej chwili dodatkowo walczymy o godność. I to zwracam uwagę, że nie naszą godność, bo nasi przodkowie na naszą godność zapracowali wystarczająco i no, możemy jakby się jej wyrzec, możemy się zacząć jako obecne pokolenie zacząć tak zachowywać, żeby jej nie zachować, ale wygląda na to, że nie jest pod tym względem najgorzej. Zwracam uwagę, że próba zaprzeczania niemieckiej odpowiedzialności za II wojnę światową, próba zaprzeczania odpowiedzialności takich państw jak Holandia czy Belgia za istotny udział w tym, za ich dywizję Waffen-SS i tak dalej, odbiera godność nie nam, Tylko im. Bo jeżeli człowiek zrobił coś złego, to zachowuje godność tylko wtedy, jeżeli temu nie zaprzecza. Jeżeli temu zaprzecza, to się tej godności wyrzeka. My w tej chwili pilnujemy również ich godności i występujemy w tym sensie w ich imieniu i na ich rzecz, na rzecz Niemców, Holendrów, Belgów. Warto o tym pamiętać, bo to jest coś, o co oni wszyscy walczyli, czy byli ochotnikami, czy byli z poboru. Zresztą ci z poboru pod Mokrą, Wizną, Westerplatte, czy w dziesiątkach i setkach takich miejsc walczyli często lepiej niż ci ochotnicy, bo zapisali się na żołnierzy naszej królowej, na żołnierzy Matki Bożej i to była motywacja, której się nie dało przykryć żadnym strachem ani niczym podobnym. Bóg zapłać.
Szanowni Państwo, zanim podziękuję Wam wszystkim uczestnikom tej uroczystości, chciałbym jeszcze raz wspomnieć to, co Bożenka wczoraj powiedziała. Wczoraj minęła rocznica zamordowania rotmistrza Pileckiego. Oni tu z tego lasu spoglądają, pułkownik Ciepliński, spoglądają na nas. I my w tym punkcie dzisiaj jesteśmy. Pragnę podziękować księdzu profesorowi, księdzu dyrektorowi, panu redaktorowi Michalkiewiczowi, panu redaktorowi Pawłowi Piekarczykowi, panu Romanowi, panu Darkowi i wam wszystkim, patriotom polskim, bo bez tego waszego, naszego wkładu ta tablica by nie stanęła tutaj, a my byśmy się nie spotkali. I w ten sposób, jak ci szanowni panowie podnieśli ważność tego, że ona tu stanęła, by nas tutaj też nie było. Dziękuję i proszę o Eucharystię.
Ja jeszcze sobie pozwolę pół zdania dopowiedzieć, bo tego rzeczywiście wszystkiego by nie było, gdyby nie grupa zebrana wokół klubu Gazety Polskiej w Essen, gdyby nie Bożenka, Wojtek, gdyby nie Kazimierz z Akwizgranu.
Nie umiem was wszystkich tu wymienić, ale wszystkim wam się należy to, co teraz powiem. O ile znam stosunki tutaj miejscowe, to to jest postawa, która wymaga pewnej determinacji i pewnej postawy, która czyni was absolutnie godnymi tych ludzi, których tutaj upamiętniacie i których upamiętnialiśmy na tych wszystkich poprzednich tablicach. Bo jak mawiał mój ulubiony Clive Staples Lewis, odwaga jest ostateczną formą każdej cnoty. Czasami, żeby zachować czystość, trzeba mieć odwagę. Widać przykład Karolina Kózkówna, nasza Polska błogosławiona. Czasami, żeby zachować wiarę, trzeba mieć odwagę. Przykład 2,5 tysiąca polskich księży, którzy zostali umieszczeni w Dachau i z których żaden się nie wyrzekł. Żaden. A czasami, żeby zachować przyzwoitość, trzeba mieć odwagę, to już bez przykładów. A czasami, żeby walczyć o godność i walczyć o pamięć, i czasami, żeby pozostać Polakiem, trzeba mieć tę odwagę, którą wy tutaj, jak mówię, z Wojtkiem na czele, zachowujecie w sposób dla mnie absolutnie imponujący, tym bardziej, że nie jest to akt typu machnę szablą, krzyknę, zginę, a jest to codzienny trud, który kosztuje was zmianę trybu życia, kosztuje was znacznie mniej wygodne życie, niż byście mogli mieć, gdybyście mieli to wszystko w nosie, i kosztuje was pewne ryzyko starcia z towarzystwem, systemem, w ogóle wszystkim, co jest dookoła. I wielkie wam dzięki, wielka wam chwała i naprawdę jak już staniecie po tej drugiej stronie, to będziecie mogli, to oni wam podadzą rękę jak równi równym. Dziękuję bardzo.